Co to było? Nie mam zielonego pojęcia, ale dobra, mniejsza, chodźmy. Chodźmy, bo normalnie ja nie wytrzymam z tym wszystkim. Zrobię sobie kanapeczkę. Tutaj mamy ostatni chlebek. Na pewno będzie pychota. Tak! Mam! Dobra. Czas na... Oczywiście z mlekiem, a jakby inaczej. Ja tylko z mleczkiem. Może teraz z truskawkowym. Pychota. Mniam! Po prostu pycha! Dobra, zostawię tą szklankę tu. Dobra. No i co? Może... Pip. Nie na rzeczy. Dobra, to co bym tu mogła może zrobić? Może bym posiedziała. Niam, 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 niam. Wyszła kłótnia. Ale jak to? Normalnie. Porzucam ten dom. Nie, niemożliwe. Ha, prima aprilis. Ha, da się nabrać. To nie jest śmieszne. Kurczę, może powinienem ją przeprosić? Albo nie. Nie, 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 nie. Ja bym się już z wami żegnała. Może jutro już coś nagram, może jeszcze dzisiaj. No więc bye.